Dagmara Kazmierska nie wytrzymala nerwowo na nagraniu Na co ja stac. Emisja programu Królowe Zycia została jakiś czas temu zakończona i nowe odcinki nie pojawiają się w telewizji. Show wzbudzilo w swoim czasie ogrom kontrowersji, ponieważ pokazywane w nim były dość nieszablonowe kobiety. Jedna z bohaterek, która na stale zagrzala miejsce w polskim showbiznesie, jest Dagmara Kazmierska. Celebrytka stała się ulubienica show i zyskała wielu wiernych obserwatorów. Dagmara, jak na prawdziwa influencerkę przystalo, chętnie dzieli się swoim życiem prywatnym w sieci. Niedawno jednak dodała dość niepokojący filmik. Zobacz też, Dagmara Kazmierska pokazała, jak podrywa młodych mężczyzn. Bo bawić trza się umieć. Dagmara Kazmierska bez dwóch zdań jest wybuchowa kobieta, która nie schodzi na kompromisy. 48-latka na codzienne na swoje instagramowe konto chętnie wrzuca nagrania oraz fotografie, na których prezentuje zabawne sytuacje czy zdjęcia z zagranicznych wyjazdów. Najnowszy filmik zdecydowanie różni się od pozostałych. Dagmara w najnowszym poście krzyczy i rzuca wieszakami na ubrania. Widać również wyraźnie, że jej syn nie wie, jak ma się zachować w tej sytuacji i po prostu ucieka w poplochu. Dopiero później okazało się, iż jest to komediowe nagranie, które ma zaprezentować aktorskie umiejętności Dagmary i Conana. Podczas nagrań nikt nie ucierpiał, a całość miała wzbudzić jedynie śmiech wśród fanów 48-latki. Większość fanów na początku się zaniepokoiła, jednak po czasie zrozumiała, iż jest to tylko dowcip. Większości bardzo się spodobał. Jesteś moja idolka. Uwielbiam was.